Witam Państwa serdecznie. Nie wyobrażamy sobie lata bez pysznych, chrupiących ogóreczków. Pieczołowicie je pielęgnujemy, staramy się jak najlepiej i czekamy z utęsknieniem na zbiór soczystych, pysznych warzyw. Wreszcie zbieramy i okazuje się, że nasze ogórki mają gorzki smak. Dlaczego? Dlaczego tak się dzieje? Otóż za gorycz w ogórkach i innych dyniowatych odpowiedzialne są kukurbitacyny. Zwykle gromadzą się one w korzeniach, w łodydze i w liściach. Roślina wytwarza je po to, żeby bronić się po prostu przed zwierzętami. Ale gdy tylko nasza roślina odczuwa stres, zaczyna wytwarzać tej gorzkiej substancji dużo więcej i gorycz jest przekazywana również w naszych cudownych owocach. Czym możemy zestresować nasze ogórki, że będą miały taki gorzki, nieprzyjemny smak? Pierwszym stresującym czynnikiem będzie nierównomierne podlewanie. Ogórki są bardzo wrażliwe na niedobory wody, gdyż posiadają bardzo płytki system korzeniowy. I takie skrajne przesuszenie, później nadmierne podlewanie jest nieodpowiednie dla naszych roślin. Powinniśmy robić to mniej, a regularnie. I też ważna zasada. Róbmy to ciepłą wodą. Nie podlewajmy z węża. Lepiej, żebyśmy wlali tą wodę albo do konewki, albo do innego pojemnika, żeby ona po prostu kilka godzin odstała. I wtedy dopiero podlewajmy nasze ogóreczki. Co jeszcze jest niedobre dla naszych ogórków? Może sprawić, że nasze ogórki będą bardzo gorzkie. Będą gorzkie, jeśli glebie brakuje składników odżywczych. Jak temu zaradzić? W taki naturalny sposób. Powinniśmy odżywiać je na przykład gnojówką z żywokostu, dlatego że zawiera ona bardzo dużo azotu, potasu, składników, które nasze ogórki potrzebują, bardzo lubią. A więc dbajmy o odpowiednie karmienie naszych ogórków, ale musimy pamiętać, że nie możemy karmić je świeżym obornikiem. Jeśli tak zrobimy, no to nasze ogórki mogą mieć przez to gorzki smak.
Kolejną rzeczą, która może mieć wpływ na smak naszych ogórków, to jest temperatura, a zwłaszcza różnice temperatur między dniem a nocą. No i co wtedy możemy zrobić? No niestety nie mamy zbytnio wpływu na naszą pogodę, ale w takie chłodniejsze dni, jak słyszymy, że zbliżają się chłodniejsze noce, no to możemy je przykrywać agrowłókniną. Wtedy zmniejszymy ten szok termiczny. Też zbyt wysoka temperatura może sprawić, że roślina broni się i wytwarza większą ilość gorzkiej substancji. Ogórki, to prawda, lubią ciepło, ale wszelkie przegrzanie czy zbyt duszne powietrze im nie służy. Więc gdy uprawiamy ogórki w inspekcie, folii, pamiętajmy o tym, żeby wietrzyć i też zacieniać. Niektórzy, żeby chronić ogórki, opryskują szklarnię wapnem z dodatkiem kredy albo przykrywają matami cieniującymi, a jeszcze inni sieją przy folii jednoroczne pienne rośliny, takie jak nagietek albo groszek ozdobny. Nie siejmy jednak dyni ozdobnej, dlatego że czytałam gdzieś, że ich sąsiedztwo też może wpływać na gorzknienie ogórków i może mieć wpływ na jakość przyszłych nasion. Wymieniliśmy już trzy czynniki, powiedzmy teraz o czwartym. Otóż na smak naszych ogórków może też wpływać gleba. Ogórek uwielbia wilgotną, lekką i żyzną glebę. Jak jest gleba ciężka, tłusta, przemoczona, no to on wtedy choruje, wytwarza więcej gorzkiej substancji. No cóż możemy zrobić? No ciężka sprawa, gleby sobie nie wymienimy, ale jest sposób. Otóż na wierzch możemy nawieźć dobrze przerobionej ziemi kompostowej. Nie przekopujemy jej, ale zasiewamy w tym kompoście nasze ogóreczki. Tej ziemi możemy tak nawieźć do 10 cm. Kolejny czynnik źle oddziałujący na smak ogórków to źle dobrane lub źle zebrane ogórki. Ogrodnicy, którzy zbierają sami nasiona, muszą pamiętać o tym, żeby zbierać nasiona z przedniej części ogórka, tutaj z tej strony. Dlatego, że tutaj blisko łodygi znajduje się więcej substancji gorzkich. Pamiętajmy o tym, jeśli sami zbieramy nasiona. No ale co jeśli zebraliśmy gorzkie ogórki? Czy wyrzucić je? Otóż nie róbmy tego. No, całe szczęście gorzki smak jest niszczony przez obróbkę cieplną i pod wpływem wody. Więc gorzkie ogórki nadają się do marynowania, do kiszenia. To nie są zmarnowane ogórki. Poza tym wymoczmy, pomaga też wymoczenie ogórków przez kilka godzin. To jest też dobry sposób. Też ważne jest, w jaki sposób obieramy te ogórki. Chociaż niektórzy nie zgadzają się z tą opinią, ale te triki są wykorzystywane przez szefów kuchni, dlatego warto spróbować. Obierajmy od właściwej strony. Zaczynamy od tej jasnej, kończymy tutaj. Jeśli ciężko nam zapamiętać tą stronę, od której zacząć, to pamiętajmy, że kwiat jest jasny i ogórek przy nim jest jasny. Więc jasne, że od tej strony obieramy. Ciemna strona to jest miejsce, gdzie nasz ogórek łączy się z łodyżką, a właśnie w łodyżce roślina zawiera dużo gorzkich substancji. No a jeśli i tej metody nie umiemy zapamiętać, to po prostu obcinajmy z tej strony i z drugiej, aż do nasion. I wtedy już problem z głowy. A więc, drodzy Państwo, nie narażajmy naszych ogórków na stres. Wtedy i my nie będziemy zestresowani ich gorzkim smakiem. Do usłyszenia.